Cześć! Dzisiaj pooglądamy, pootwieramy sobie wasze snapy, które mi wysłaliście, także może być ciekawe. Zanim jednak do tego przejdziemy, chciałbym was poinformować o takim super genialnym fakcie, jak to, że mam i możecie mnie na niego dodać.
Snapa.
Snap vnarf. Codziennie dodaję tam różne rzeczy, których generalnie nigdzie indziej nie będzie można znaleźć, jak właśnie tylko tam. Także jeśli chcecie, to możecie właśnie mnie dodać, zaobserwować na snapie. Macie tutaj tego snapkoda, w ogóle nick, także dodawajcie. No także wy dodawajcie, a ja jeszcze wspomnę o tym, że jeśli chcielibyście więcej snapa na kanale, to zostawcie kciuka w górę oraz napiszcie też w komentarzu o tym, czy byście chcieli. Także dodawajcie na snapie, strzelajcie kciuki w górę, piszcie o tym w komentarzach, a ja już lecę.
Otwieraj.
Nagrywam, nagrywam to drugi raz, ponieważ trzydzieści minut materiału, które przed chwilą nagrałem, niestety nie zapisało się w programie, coś się zepsuło przy zapisywaniu. Także no niestety, cóż ja poradzę, jak widać troszeczkę tych snapów jest, także tu jest dużo pootwieranych z poprzedniego odcinka. No ale jeszcze generalnie snapy są, także, także jest to oglądać. X X X I I I. Ona była w poprzednim odcinku, także ją też dobrze kojarzę. Little Monster, to chyba nie ta Little Monster, ale Karcia dwanaście, pies, piesa wysłała. Fajny pies. Maj Jamu, Firanki pozdrawiają, pozdrawiam Firanki. Lecimy dalej, Ksufuzox, postawcie łapkę w górę, to jeżeli chcecie więcej snapa, to jak najbardziej, jeśli nie, no to nie zmuszam. Weronika Q, hejcia, hejcia siemaneczko, wbijajcie na grupę, pozdrawiam cię Mati, pozdrawiam cię również, wow, kto to był? Wyka. Do Wyki wyślemy snapa. Pozdrawiam również. Sunshine Warsaw, czy to nie twoja koszulka? Piękne zdjęcie. Piękna koszulka. Żyć, a nie umierać. Także pozdrawiam cię serdecznie, Sunshine Warsaw, piękne zdjęcie i jak mówię, piękna koszulka. Honej, Honi, Hani, Boże, jest na... Jezus Maria, Mar... Jezus Maria. Speed Karolina, jak tam, vnarf. A, wszystko w porządku. Martyncia cztery, a jak będę na odcinku, to wyzdrowieję. Aha, bo jest chora, no to życzymy ci wszyscy zdrówka. Weźmiemy Jokasie, hejka, siemanko, Karcia dwanaście, tak wygląda normalnie. Spoko. Pozdrawiam wszystkich z Krakowa i Matiego, pozdrawiam również Kraków i Matiego. Kisielek pięć wysłał pozdrowionka dla Narwionka. Jo, kurde, jaki rym. E, Kasiek, wbijajcie na Insta Jaska vnarf. Jak mnie reklamują wszyscy. Piękny tutaj widzę fanarcik, także dziękuję. Nie, wyślę znowu z filtrem jakieś super śmieszne zdjęcie. Boże, nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Za... Arta. Jok, poziomka, pozdro, lolololololo, trolololo. E, Moździerka czternaście, lubisz pieseły. Vera chce taki wielki tort. Ja też. Ci deszcz nie zmoczył. Odpowiesz? Jasne, że odpowiem. Także Amka. Elo. Czekajcie, jakiś śmieszny filtr znowu odpalę, żeby uratować moją twarz. Ale śmiesznie. Pozdrawiam. Jak wszyscy pozdrawiają, to ja też pozdrowię. A co mi tam? J. Iza wysłała, co wysłała Iza? Pozdrawiam. Patrz, lecimy w dół może, może tam są jakieś stare snapy. Kleszczu pięć, X D D D D, Cytruski, pozdrawiam moją emcie. Eka, pozdrawiam YouTube. Ja pierdzielę, ile pozdrowień. E, Kokosowa trzynaście, Śpi Later, lubię narfa. Fajny ple... To, to był plecak, otworzymy. To był... Co to jest?
Co to jest? Jakiś pokrowiec? Nie wiem. Teraz lecimy X-Domix, X-Swag, Pani Institut, kiedy jest odcinek Snapa dziś? Odcinek ze Snapa będzie, mój drogi, w czwartek. Czwartek. Zamalujemy se. Gabcia dziewięć, piesek musi być, powaga, pozdro, spoko loko. Majucha wysłała swoją twarz, lajkujemy film, zdjęcie swoje, Grecja. Jeszcze jakieś inne. Laila wysłała, uwaga, za ten odcinek ma być pięć tysięcy łapek w górę. To z pięcioma tysiącami mógłby być problem, ale takie osiem łapek w górę by mi wystarczyło. Inga wysłała oto pan wąż skarpeta. W ogóle na poprzednim filmiku, znaczy na tym co nagrywałem, a które się nie zapisał, to właśnie tam jedna z dziewczyn, która mi wysłała snapa, miała węża na ręce, to się takiego węża. Ugh, ja bym tak nie dał rady. Hmm. Gejowiak się... Gejowiak? Gajowiak, Boże, przepraszam. Hefcie siedem, jehejka, Mati, siemanko. Tak samo, jaki jest mój ulubiony efekt na snapie? Mój ulubiony efekt na snapie. Boże, nawet nie wiem, że taki istnieje, ale to już jest mój ulubiony. Ten. Pozdrowianka, pięknie, Bella Nutella, jaka u ciebie pogoda? Boże, u mnie pogoda jest tak kijowa. Deszcz pada. W ogóle w Polsce niedawno śnieg padał, to już w ogóle jest taki pff. Kasiek, dylemat, ta czy ta? Obie są spoko, obie są ładne. W ogóle swoją drogą wpadajcie na sklep z koszulkami, to jest w w w kropka vnarf kropka castle kropka p l. Ponieważ tutaj macie, tutaj macie teraz link, możecie sobie zobaczyć, bo swoją drogą właśnie ostatnio dużo dostaję zdjęć w waszych koszulkach, także się cieszę, że wam się podoba i wbijajcie, jeśli wam się coś spodoba, to możecie sobie zakupić, jeśli chcecie. Tusia zero zero jeden, dopiero ze szkoły. Ja ze szkoły dzisiaj wróciłem o przed trzynastą, także fajnie. Ło Jezus Maria! Dopiero teraz ogarnąłem, o co chodzi. Masz rodzeństwo, mam brata. Uwaga, co my tu mamy dalej? Mamy Alucha, Alucha subskrybuje, bardzo się cieszę, Simple, please, Kar... L... Oj, wyłączyłem. Ulubiony youtuber, Rudy Gandalf, dzisiaj też taka brzydka pogoda, właśnie fatalną. Ja. I jeszcze taką buźkę, taką, taką, taką. Edyta, tu jest piękne swoje zdjęcie. Cofnijmy się trochę wstecz. Hailey, Kociak, Elunia wysa... O! Dziękuję za, za arcika, w nagrodę ci, nie wiem, kupię żelki. Karla Lisek, na jaki teraz może, ci, może mi to wysłać? Jeszcze nie mam skrytki pocztowej, ale jestem w dobrej drodze, żeby była. Iza wysłała, co robisz? Nie żebym nagrywał odcinek czy coś, ale... No ale na, na ogół to, na ogół to filmik nagrywam. Julia Chromiak, hej, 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 hoj, hoj, hu, hu, Kasiula dwa trzy zero, pozdrawiam, Eloszki, yo, yo, elo. La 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 wysłała hejka, oryginalnie to i też napiszemy, wyślemy jakieś coś takiego. Siemcia. Olga sześć dziewięć sześć dziewięć, łapkujcie, bardzo ładnie. Agnieszka Hagus, śpiochy. Juliet jeden jeden jeden, żeby zrób, żeby było słońce. Eee. Puf. Nie udało się. Czekoladka trzydzieści dziewięć wysłała, pozdrawiam, ja też. Kermi. Chyba śpi. No. Super Lasia, jestem chora, pozdro. Super Lasiu, życzymy ci zdrowia. Milka. Pif paf. Vivi. Vi. Ciekawy snap dla Narfa, no dzięki. Natusia sześć dziewięć, kiedy chcesz was kreatywnego snapa, ale nie masz pomysłu. I ta poważna mina. I was dwa zero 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 dwa, zgadnij jaka to melodia.
Hej, Martyna Oreńczuk, pechowy jesteś, Mati, w ogóle ja taką piękną historię o tobie opowiedziałem, bo Martyna to jest taka moja bardzo fajna widzka, taka, która się ładnie udziela na grupie, na Snapie, na Facebooku, na Instagramie. Bardzo ładnie. No i generalnie bardzo cię serdecznie pozdrawiam i całą twoją rodzinę. Boże, moja morda. Oh. Edyta, jak się nazywa Jan, który ma nóż? Janusz! <laughs> M. Drużyńska, pozdrawiam Narfa i grupę na Facebooku, Alucha, Agnieszka Narf. Natalia, to w końcu masz rude czy blond włosy? No wiecie, no wiecie, różnie to bywa. To nie, to nie jest takie łatwe. Daria, tym razem trzymaj bukiecik łopuzie, dzięki. Wcześniej mi wysłała kwiatka, to teraz znowu jej wyślemy snapa.
Dzięki.
No dobra, moi drodzy, kończymy na dzisiaj. A więc to było na tyle, jeśli chodzi o otwieranie snapów od was. Tak jak wspomniałem na początku, obserwujcie mnie na Snapchacie, ponieważ tak jak mówię, są tam rzeczy, których generalnie nigdzie indziej się nie znajdziecie, nigdzie generalnie nigdzie się nie dowiecie, także, także ci Snapchatowi wiedzą najwięcej, także zapraszam, dołączcie do naszej super snapchatowej społeczności. Dajcie znać w komentarzach i strzałem kciuka w górę pod filmem, czy byście chcieli więcej snapa na kanale, ponieważ fajnie się to nagrywa. Spoko sprawa takie coś, także dajcie znać. Obserwujcie mnie też na innych social mediach, takich jak Facebook, Instagram, Ask czy grupa na Facebooku, także zapraszam. Ja się z wami już żegnam, dzięki wielkie za wszystko. Do zobaczenia kolejnym razem już w sobotę o godzinie osiemnastej zero zero na kanale. Wezmę telefon z kolana, trzymajcie się, do zobaczenia kolejnym razem i pa pa!